Cześć, z tej strony Patty 11. Posłuchajcie. Dzisiaj sprawdzimy, co myślą o mnie widzowie. No, dobra. Dobra, zobaczmy najpierw prezenty od widzów. No, mam ich bardzo dużo. No dobrze, to zobaczmy. Strój Biedronki nie jest. To nie jest Unii w ogóle. Dobra, następny od tej samej osoby. No dobra, otwieram. Ładne. Niebieskie. W moim bardzo stylu. No, dobra. Buty, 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 buty zawsze spoko. Na koniec odcinka ja się w to ubiorę. I w następnym odcinku będę trollować jedną z moich widzek, którą mam znaj. Ona o tym nie wie. Nie podam jej kanału. Ale chyba coś się nie zaśmiała. No właśnie, no. Jeszcze nie dokończyłam mojego arta. O, dobra. Kolej. No. Chyba głównie to będą ubrania. Dobra. Wow. Cute monster. No serio cute. Cutie. Widzowie mnie jeszcze nigdy nie oszukiwali. O, bardzo ładnie. Niebieskie też w moim stylu. No. Udawany włoski drip. O, ale, czadersko, czadersko. O, zachód słon. Okej, zobaczmy. Nowa. O, czarna, czarna, czarna. Je. No, dobra, kolejna. Zobaczmy. O!
Uuu. O, kap. O, bardzo ładny. Co jeszcze? No nie wiem. O! No dobra, lecimy dalej. Jeszcze. No, dobra, to lecimy, lecimy tak szybciutko, jak się da. O! Pamiętajcie, że posłuchajcie, subskrypcja z dzwoneczkiem powiadomień. Zadzyndolcie nim. Bo jeśli nie zadzyndolicie, no to wam przegapią takie filmy fajne, jak to na przykład. O właśnie, jedna widzka się zalogowała. Dobra, teraz nadajemy z nią na żywo. Cześć, Wicko.
Cześć, Patty! Co tam? Co robisz?
Wiesz co, Wicko, posłuchaj. Wiem, że ty jesteś
Przecież ja jestem twoją koleżanką, nie widzką.
Wicką też.
No, też widzką. No, co robisz? Ej, od kogo masz tyle prezentów?
Od moich innych widzów, wiesz?
PS, możecie wpaść na moje konto. Moje konto to Mala Czarownica Kot.
No.
Napiszę hej it, żeby Patty mnie pozdrowiła. No bo lubię.
No. Ona jest moją pierwszą widzką. Pierwszą.
I też najlepszą przyjaciółką.
No.
Napiszę hej ity. Patrzcie teraz na czat.
No, patrzcie. No, cutie doll.
Przyszła wiadomość.
No, odpiszemy jej. Napisz to jeszcze.
Dobrze, to co by tu jeszcze do Patrycji napisać? Widzowie, tylko pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku. Bo subskrybenci bawią się najlepiej.
A jeśli wam się odcinek spodoba, no to dajcie taką łapkę w górę.
A może dasz mi preza, Patiś?
Pisz hashtag. No właśnie, to tak czadersko wygląda. Pamiętajcie, że ja, no, co napisała? Hashtag is. No, czyli wiadomo, że ona ma subskrypcję. I ostatni press.
Pozdrawiam na odcinku Malał czy kot. No dobra. To może... To
Czarownica kot się nazywa. Mala czarownica kot, Patty.
No.
No, a nie Mala czy kot. Mala czy kot to jest twój nick.
Ale... Nie, to nie mój.
Jakby coś, możecie wpadać na moje konto Mala Czarownica Kot i nie tylko, możecie też wpaść na przykład, no nie wiem.
No.
Możecie się ze mną wymienić, możecie zobaczyć mojego artbooka.
Jest uczciwa.
Tak, dokładnie.
No. Miałam dripka, ale oddałam.
To są moje dripki, jak widać, które jej dałam. To znaczy przesyłałam, żeby wbiła 10. level, bo mnie bardzo prosiła. I mi oddała.
Oddałam, ja uczciwa. No dobra.
Polecam się jej wpisywać do księgi gości.
Niestety Księga Gości jest tylko na komputerze. A ja gram na tobie, bo najłatwiej.
No.
No dobra, to teraz pozdrawianko. Jeśli wy chcecie być pozdrowieni, to mnie koniecznie dodajcie do zdaj. Mój nick to Patty11 z dużej. Zostaniecie pozdrowieni na odcinku.
I może ja wam jeszcze dam jakiegoś preska. Ale może, nie.
No.
Na przykład jakieś...
Ona uczciwa. No dobra, to piszemy.
Ja muszę iść, Patty.
Nie patrz. No dobra, to teraz tutaj. Ty, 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 ty. Napiszcie hashtag it. A wtedy na pewno przypnę wam serduszko. Hashtag it się pisze tak.
Patty, a jaki masz hashtag?
Hashtag it.
Swój hashtag? Tak, masz?
Będę co jakiś czas zmieniać hashtag.
Nie, nie ma, nie można mieć zmieniania hashtagu, Patiś.
A dobra, to...
To jaki hashtag masz? Powiedz tak dokładnie, żeby mieli wpisany swój hashtag i do wygrania jest oczywiście lista życzeń lub jakiś prez. Z hashtagiem to znaczy z hashtagiem jej dostaje się dodatkową rzecz.
No. No, na przykład...
Ale ode mnie też może być coś.
Jaki masz hashtag?
Hashtag Patty.
Dobra. Czyli pyty.
No, pyty.
Czyli... Uwaga. Patty ma hashtag pyty. Napisz tu. Z dużej.
Wszystko, obydwa z dużej.
No, oczywiście. Hashtag pyty. Tak wygląda.
Wyślę jej hashtag pyty.
Ja już mam w statusie go zapisanego. No i się cieszę.
No.
Patrycja, kiedy nagrasz kolejny odcinek?
To nie jest jeszcze pewne. No dobra. Rozłączam relację.
Pa!
No dobra. U, coś pisze, pisze, pisze. Dobra. Jak obiecałam, na koniec odcinka przebiorę się w te rzeczy z prezentów. Tak. Z prezentów. Dobra. Zaczynamy! Klikam jeszcze sobie to, i to, i to, i to, i to, i to. Dobra. No i wychodzi VIP. Gorsza rzecz na świecie. Bo szukają. VIP taki występ. No, mamy. O, tak, to. W tym będzie tak to też wyglądać, zobaczycie. Dobra, i na końcu odcinka poproszę tą samą Wickę i moją przyjaciółkę na myszpy, aby oceniła mój teraz look, który będę mieć.
Ty jeszcze nagrywasz? Ile tu możesz nagrywać? Okej.
No dobra.
Tak? Co chcesz?
Cześć, Wisko.
Koleżanko.
Oceń mój look, który mam teraz.
No to zrób z tym Luka. Luka zrób po prostu. Ja ci dam lowka. I ci napiszę w komentarzu. Wy też dajcie lowka.
Napiszcie,
Wpiszcie jej się do księgi gości i w ogóle.
ile punktów dla was to zdobywa. Od 1 do 10. Dobra, a ja się zabieram.
Już nie gadasz. Ja znam taki myk, aby nic nie zmieniać, no to wystarczy kliknąć i kliknąć jeszcze raz. No i gotowe. Napisz nazwę.
Bardzo mnie ciekawi ten look, który Patrycja zrobi. Pamiętajcie, dać jej suba i w ogóle.
No dobrze, to teraz wyczekuję komentarzy, bo są najlepsze.
Preza dałam jakby coś, możesz otworzyć.
Ale, a ty w tym czasie wiską. Zobacz.
Przyjaciółko.
I wisko też.
Dobrze, ja już ci oceniam Luka, oczywiście daję lowka. I ocenę, jaką by ci tu dać.
Lowki.
Ty mi nie patrz w ekran, oszuście.
Nie patrzę ci w ekran.
Uwaga.
Ona
Ocena już przychodzi do was.
już przychodzi.
Leci.
Leci, leci. Leci jak błyskawica. Klik, klik. Nie ma.
Musisz chwilę poczekać. A otworzysz preza ode mnie, bo ci dałam?
Otworzę, otworzę. No. Wy też ocencie. Dobra. To teraz. Pre.
Może dam ci jeszcze jednego, jeszcze nie otwieraj.
No, dobrze.
Czekaj. Czekaj. Nie. Pokaż, jakie rzeczy ode mnie dostałaś. Pokaż widzom. Ja ci tu dam.
No. Trzy lipy, które musiałam, które oddałam.
Wcale, że nie, Patty, nie oszukuj tak.
Oddałam.
No, dałam Patty do 10 levela, bo Patty się tak prosiła, żeby mieć 10 level. No i
No. Naszyjnik. Sukienkę jako jedną.
Te buty czarne. I kurtkę.
Tak, dokładnie. Możecie mnie dodawać do znaj i mogłabym poprosić, żebyście Patrycji dali jakiegoś dripka albo mi pikselka. Nie, że bram, tylko bym chciała po prostu, żeby ktoś dał Patrycji, no bo Patty ma bardzo mało SC.
Posłuchajcie, a taka rada, jeśli kiedykolwiek będzie taka Diana z dużej i będzie jeszcze miała numerki, to ona jest oszukistką.
Mogę wam powiedzieć jej nick. Tak, oszukała mnie, piksela straciłam.
No. Wysłałaś.
Właśnie tu taką kokardę. Już ci dałam preza, możesz teraz stworzyć. Jeszcze raz wyjdź. Dwa ci dałam godzinę temu, haha.
Zobaczmy ten prezent.
Śmieszne.
Niebieskie. Nie rób tak!
Dobrze, dobrze, już nie robię.
U, I.
Możesz ubrać. No i dobrze, no to już chyba koniec.
A właśnie, że nie.
Pati, pakuj się.
Dobrze.
Tak. 10 minut.
No, dobra. Ktoś wszedł nam. Nie patrz. Nie patrz.
Dobrze, nie będę patrzeć. To już kończmy.
Jeszcze nie teraz. No dobrze. <laughs> To coś będzie.
Co? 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 Co Patriś? O, jakiś prezent dostałam. Co to? Po prostu piękna ta sukienka.
I na tym kończymy odcinek.
Pa, pa.
Pa!